Więc proszę Państwa, będziemy dzisiaj kontynuować, bo uporządkowaliśmy w poprzednim felietonie jakby taki punkt pierwszy, czyli że wspólnotowość przeze mnie opracowana jest solidnie przygotowana, bo już nawet te ankiety dla dzieci i młodzieży pokazują, że to jest również organizacja życia i kształtowanie młodego pokolenia jak gdyby w pewnym aspekcie, znaczy w sensie organizacji życia zbiorowego, bo w jakieś tam szczegóły do mózgu nie będziemy nikomu wkraczać, żeby go zindoktrynować. A więc kształcenie, nauka i później wszechnica, czyli musi za tym pójść. No i później prawo i organizowanie życia społecznego, nawet zarysowana ideowość jakby naczelna, scalająca tę wspólnotę. No tu należy wrócić do tego dramatu i to, co ja mówię, że to jest tam cała moja administracja, to jest pod ziemią, ci samobójcy liczni, ludzie po prostu, którzy nie potrafili sobie z tą rzeczywistością dać rady tych ostatnich 20 paru lat, a więc pokazuję tę dotychczasową, tą ostatnią tragedię Polski, która no, jakby prezentuje, że to nie jest sukces kapitalizmu, ale jego słabość, bo on zabija ludzi i to tej społeczności, więc nie jest absolutnie żadnym rozwojem. Bo tak naprawdę to jest tylko jedna ekonomia każdego kraju, każdej wspólnoty. Wykarmić każdego i zabezpieczyć mu godne życie. To jest jedyna prawdziwa. A więc równy start dla każdego. Ja nie mówię, że wszyscy jednakowi są, ale równy start dla każdego. A oni będą nas zakłamywać tymi banerami, akcjami giełdowymi, żeby nas skłócić, zniszczyć poczucie więzi społecznych, prawda? Pozanarodowość, jakieś obywatelstwo, nie wiadomo gdzie, firmy, które nigdzie nie mają adresu, czy odpowiedzialności nie można przed sądem zastosować wobec oczywistych łajdaków i tak dalej, i tak dalej. Że tylko widowiskami, tańcząc, skakając robimy karierę. Rozrywając swoją osobowość, nie chroniąc tych wartości, z których człowiek jest zbudowany, a więc ufności, godności, miłości, szacunku wzajemnego, pracy, lojalności i w pracy, i wszędzie indziej, wobec każdej formy własności, odwagi, odporności na pokusy, cierpliwości, ale i nieustępliwości w dążeniu do celu metodami moralnymi i tak dalej, i tak dalej. Właśnie te rzeczy oni tu niszczą nam.
A oni pędzą nas i siebie i sami też na złamanie karku i sami się oszukują. No bo można nawet znaleźć, że Sharon Stone nie może sprzedać swojej willi już od zeszłego roku i to za połowę ceny prawie. A więc ich też dopadło. Albo i ten szmatławy cały ten establishment światowy, prawda? Czy tutaj europejski. I ta ich gra w obronie łajdaczki z Ukrainy. No. I wszyscy żydowscy łajdacy Europy, łączcie się, to jest takie hasło. Więc nie należy się tam dać im bardzo stłamsić, zastraszyć biedą, tylko rozwijać, a rozwijać można się wspólnotowo. I tu już Francja nam pokazuje, bo ja wiem, że ja jestem no, nikt, można powiedzieć, dla wielu z Państwa, ale Francja już ten kierunek pokazuje, bo w wyborach za miesiąc tam może już być socjalizm pełen. Może nie taki, jak ja proponuję, bo wiadomo, no to jest inna polityka, inny kraj, ale proszę Państwa, tam 50% mandatów mogą mieć socjaliści w przyszłym Sejmie. Więc co, oni są głupcami, prawda? Bo odchodzą od kapitalizmu, który jest taki rozwojowy. A może wyznaczają cel ludzkości, może widzą prawdę. No i tutaj można jeszcze sięgnąć szerzej, a jak to jest z tą Kubą naprawdę, czy z tą Koreą? No, kto ją stworzył? To były celowo stworzone takie, żeby zniszczyć pozytywne myślenie na temat socjalizmu i <clears throat> komunizmu właśnie przez Żydoamerykę. Tak, proszę Państwa. Sięgnijcie dalej, to to zrozumiecie. Bo czym jest socjalizm? Tak naprawdę socjalizm to jest jedyną rzeczą w tym kierunku człowiek się powinien udać. Dlaczego? Bo to znaczy działania dla dobra społecznego. Więc co? Co w tym jest złego? Chcesz działać przeciwko dobru społecznemu? Tu nawet nie trzeba zmiany świadomości, tylko obudzenia w sobie tych do tej pory wyśmiewanych wartości, bo je mamy w sobie. Bo to są węże perfidnie ubrani w najświętsze szaty i najpierw przecież chcieli nam poprawiać socjalizm, dopiero później zaczęli go tak niszczyć totalnie i myśmy w to uwierzyli, niepotrzebnie ulegliśmy przez te 20 lat tej ułudzie. No bo proszę Państwa, no te takie instytucje przez nich nobliwie niby stworzone. Ja to tłumaczyłem właśnie na tych skrzypiących z mahoniu, prawda, schodach w kościołach, czy proszę Państwa te domy aukcyjne Sotheby's, gdzie dzieła szmatławców takich jak Picassa i Bohomazy inne idą za miliardy. Jak oni to stworzyli?
Prawda? Jak oni forują, to żebyś ty uwierzył, że największe dno to ma wartość, a to, co ma wartość, to trzeba wrzucić do bagna. Masz ośmieszyć, zniszczyć. Tak, proszę Państwa, a ty musisz mieć do tego dystans i nauczyć się właśnie te potężne katedry, bazyliki, pałacy, które oni skonstruowali, żeby cię zniewolić. Ty masz je wyśmiać jak ten chłopiec z bajki Andersena. Więc się odblokuj, zrozum bioteizm, bo to jest najpotężniejsza energia wszechświata. Ten Bóg potężny rządzący całym wszechświatem, no to jest w tobie, bo ty jesteś jego elementem powiązany w różny sposób. Jesteś indywidualistą, ale jednocześnie powiązany. Jesteś powiązany z ziemią. Nie powinieneś niszczyć przyrody, wyrzucać śmieci do lasu, nie zanieczyszczać wody, bo ty jesteś jakby częścią tego. A poza tym, niszcząc to, niszczysz przyszłe pokolenia, czyli występujesz przeciwko swojemu gatunkowi, swoim dzieciom, swoim następnym pokoleniom. To nie jest Greenpeace, co ja mówię, bo oni poprzez nawet piękne wartości potrafią też i niszczyć, ale to nie będziemy tutaj tego rozwijać. Bo stawiają na przykład zwierzę wyżej od człowieka. Nie, człowiek ma stać wyżej, tylko ma stać wyżej, więc przez to ma być bardziej odpowiedzialny. Bo przez tę energię właśnie, przez to połączenie ze światorodem, dopiero przez właśnie ten sposób czucia i myślenia odkrywasz godność i troskę o dobre wspólne. I to, że jesteś istotą, która w życiu społecznym się tylko rozwija, więc przez rodzinę, gromadę, wspólnotę, czyny społeczne, kształtowanie się wzajemne, dyskusje, docieranie się, pomoc wzajemną i tak dalej. I to jest ta energia i siła twórcza, w której jesteś i się jej nie bój, bo cię wtedy nikt nie złamie. A więc powinny, jeśli już nie umiesz stworzyć czegoś większego, no to zacznij od tych klubów i gromad. Bo to będzie, to co ja mówię, to musi być, bo dorośnie człowiek, albo człowiek będzie w tym socjalizmie, albo go wcale nie będzie jako gatunek. Oni cię próbują, właśnie ta, ja nie wiem, <laughs> sekta tego obrzezanego penisa, właściwie tego ja nie wiem, jak to nazwać, bo to selekcja tam to jest, jak już mówiłem, jak przez odbyt wejdziesz do mózgu swej matce za dolarem, taki będziesz właśnie, to się nadajesz do nich. I wtedy jesteś tym wybrańcem, tym iluminatem, tym godnym, tym wspaniałym, tym masonem, czy tam kimś. No, czyli jak już będziesz kompletnym gównem.
Właśnie, żebyś w siebie nie wierzył, bo tobie się wydaje, że ty rządzisz albo że coś wiesz. Dlatego, proszę Państwa, później będziemy jeszcze o podatkach mówić i matronatach, ja tego dzisiaj wszystkiego tutaj nie przedstawię, ale generalnie to właśnie nie bójmy się, bo w tym socjalizmie to właśnie żaden obywatel nie może zostać bez środków do życia i emerytury muszą być w zasadzie równe plus dodatek za lata pracy, bo nie każdy mógł pracować z takich czy innych względów. A więc możemy zacząć nawet <laughs> od najskromniejszych, chociażby zasiłków dla najuboższych i to już dźwignie gospodarkę. Tak, proszę Państwa, jak wrzucimy te pieniądze do najbiedniejszych, a nie jak będzie ten pozaspołeczny obieg pieniądza, co jest w tej chwili dopisywanie lichwy i tylko trzeba im wrzucać do banków. Z tego się nic nie wytworzy, żadna wartość, bo ty właśnie przez zbytnie obciążenie po prostu stracisz wiarę w siebie i osłabniesz i koniec. Nawet największy zapał w ten sposób jest gaszony i to jest ten stan obecny świata, światowej gospodarki. Dlatego też, no wiadomo, oni to też rozumieją, niektórzy z nich, więc powstają nowe opcje niby socjalistyczne, albo się odbudowują taki Miller czy Palikot, Boże, liberałowie 1000-procentowi, a to są mieszacze. Bo jeszcze nie tak dawno Aleksy się wypierał socjalizmu, a w tej chwili już chcą socjalizmu i mówią, że trzeba 50% podatek wprowadzić dla najbogatszych. Sami w to nie wierzą, co mówią. Łajdaków wyciąć w pięć. Oni, to powinna być pełna dekapitacja, proszę Państwa, tak jak ja mówię. Proszę mi wierzyć, tych ludzi, tych polityków. Wszystkie opcje, ja już to tłumaczyłem, wszystkie, nawet te najbardziej opozycyjne, czy katolickie, czy jakieś tam maoistyczne, czy stalinistyczne, żadne, czy za drugi, czy coś. To wszystko są fałsze. Jak do tej pory nie przekonałem się do żadnej z nich. Ale to nie dlatego, że ja taki jestem, znaczy wyniosły. Nie, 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 nie. Po prostu ja z każdym mogę współpracować, powiedziałem, ale na pewnych warunkach, dlatego ze śmieciami na pewno nie będę, no. Zakłamywaczami. To musi być proste, uczciwe warunki podane tak, jak ja tu podaję. No i dlatego ja mówię, no pewnych rzeczy się nie boję i stawiam je jasno i dlatego na przykład ja rozumiem, że żeby odkłamać chociażby na przykład wielkość Stalina po tych 60 latach, to ja muszę mieć i dobre nauszniki, i kombinezon, <laughs> kuloodporny może nawet. Ale chcę powiedzieć tym wszystkim głosicielom, że największym mordercą ludzkości Stalin, to ja polityczny to ja wiem, proszę Państwa, byłem w tym wychowany i że to naprawdę coraz słabsza jest wasza siła w głoszeniu tego, bo jak odkryjesz prawdę, a skoro ja ją odnalazłem i z antystalinowca stałem się stalinistą, no to myślę, że każdy, kto myśli, to też to po prostu pojmie. Także spokojnie, plujcie sobie dalej, a ja wierzę, że Polacy i tak odkryją prawdę.
Bo proszę Państwa, no co, żyjecie tu i nie widzicie, co się dzieje? Jak możecie na przykład w to zakłamanie kleru wierzyć, w tę Biblię i tego ich Boga? I gdzie tam jest i pedofilia przecież, i zboczenia, nawet przez celibat, i ukrywanie rodziny księży, i ta spowiedź uszna, i te oszustwa majątkowe, i jak wam to może nie przeszkadzać w uważaniu, że to jest element związany z Bogiem? No tak ja na zdrowy rozum już nie mówię, no przecież na logikę chociażby samą. I to się dzieje nie tylko, to jest jeden aspekt właśnie. Trzymanie w ciemnocie tej religijnej, w tym tą tunerii, żeby odebrać energię czynu, ale również ten atak na ten ZUS, który trzeba po prostu odbudować, chociażby z totalizatora tam przekazać pieniądze. I to szybko można naprawdę pewne rzeczy zrobić, bo proszę Państwa, Czesi uruchomili w Polsce, no tą Silesię tam uruchomili, no odbudowali część, rozbudowali kopalnię za pół miliarda złotych w prosty sposób. Ten niewielki kapitał czeski, proszę sobie wyobrazić, no. No ale oni odrzucili chrześcijaństwo już w XV wieku, więc cały czas kierują się całkiem innymi zasadami, chociaż czapa żydowska też nad nimi tkwi. Nad tym się zastanów. Jak dużo potrafisz przez swoją niezależność, jeśli odkryjesz podstawowe racje stanu, swoją świadomość, swoją wartość. Trzeba przestać olewać tą swoją lokalną społeczność, pędzić w ogłupienie, czyli w ten spędyzm, w tę wiecowość, w tę celebrytację. Tu się zajmij, tu, porozmawiaj z sąsiadem. Bo tak to pozostaje ci tylko rozpacz później, bo jesteś odtrącony i nie masz z kim rozmawiać nawet. A tu można bardzo szybko zmienić kraj i cały świat nawet. No, proszę Państwa, no proste, no, gromada ta kilkusetosobowa, to co ja mówiłem, wyławia szybko przedstawicieli. No. Władzę ustawodawczą tworzy ten sejm, wybierany w wyborach tajnych i powszechnych, w okręgach jednomandatowych, władzę wykonawczą Rada Ministrów, a władzę sądowniczą sądy i kolegia. Czynnikiem kontrolno-odwoławczym najważniejszym zapewniającym kontrolę wspólnotową jest Rada Ministrów, Sędzimir. Cytuję to z tego swojego projektu konstytucji, gdzie jest powszechne prawo własności. No takie mówię niektóre rzeczy, bo wiadomo, że karalne jest działania, tworzenie i grupowanie struktur pochwalających przemoc, homoseksualizm, kazirodztwo, kulty zła i satanizm, demoralizacja najmłodszych i tak dalej oraz naruszanie powszechnego prawa własności i zasadę solidaryzmu społecznego. Powszechne prawo własności to uznanie każdej własności godnie nabytej lub wytworzonej, prywatnej, państwowej, spółdzielczej i wspólnotowej jako równoważny składnik bogactwa narodowego.
Solidaryzm społeczny to uznanie ważności każdego obywatela i zabezpieczenie jego interesów przez władze i ich system kontroli, sprawiedliwy system podatków, prawy system jurysdykcyjny, kształcenia, służby zdrowia i ochrony najsłabszych. No i proszę Państwa, no chociażby na straży bezpieczeństwa i zewnętrznego państwa i narodu stoi armia, siły bezpieczeństwa i policja, a także formacje samorządowe oparte na samokształceniu wspieranym z samorządów. Więc to powinno już Państwu dać obraz, w którym kierunku idziemy. No oczywiście obieg pieniądza realizuje Narodowy Bank, no i tak dalej. Wybory co 2 lata gromadne. Każda gromada wybiera 3 kandydatów do kolegium społecznego spoza siebie, oprócz tego, że tworzy własną strukturę. Co 4 lata aktualnie wybrani kandydaci z 200 gromad w głosowaniach układają listę kandydatów na mandat sejmowy. Na liście wyborczej mandatowej do Sejmu ujmowane są kandydatury, które uzyskały 10 głosów lub więcej w wyborach kandydackich. Właśnie. Posłowie na Sejm zwalniają miejsce dla kandydata do kolegium społecznego, prawda, w tych strukturach niższych, który jest dolosowywany w konkretnej gromadzie. Kadencja Sejmu trwa 4 lata. Po wyborach kandydaci niewybrani, pozostali przedstawiciele gromad tworzą rezerwę kadrową trybunałów i kolegiów. Dobór kolegiów orzekających w czynnik wspólnotowy następuje drogą losowania według kolejności wykorzystania. Stąd tworzy się rezerwa kadrowa administracji państwowej. Sędzimir, czyli tam Sąd Najwyższy, orzeka w sprawach ważności konstytucyjnej ustaw, wprowadzenia stanów nadzwyczajnych na terenie całego kraju, odwołania werdyktów najważniejszych zbrodni, afery, zdrady ojczyzny w składzie 18-osobowym. 6 sędziów zawodowych, 6 posłów i 6 przedstawicieli wspólnot losowo. Przedstawiciel wspólnotowy w Trybunale, Sądzie lub Kolegium składa przysięgę typową dla obowiązku i musi się wykazać walorami wystarczającymi do obiektywnego opiniowania zagadnień. Posiedzenia robocze trybunałów i sądów mogą się odbywać zdalnie przy zabezpieczeniu procedury poufności. No, czyli oszczędność również na tych posiedzeniach sądów. No, nauka oczywiście jest bezpłatna od szkoły podstawowej do ukończenia studiów wyższych. Uczniowie biedni szkół podstawowych dostają podręczniki i pomocy naukowe bezpłatnie. Na wyższych poziomach wspieranie nauczania przez system stypendiów. No więc, proszę Państwa, ja tutaj nie będę tego dłużej rozwijał, bo to są elementy główne, więc chcę Państwu powiedzieć, że to jest już wszystko przygotowane do wdrożenia, więc <laughs> no co, zamach stanu i już zaczynamy działać. Tak, proszę Państwa. I możesz zostać, jak mówię, sędzią czy wojewodą. Proszę bardzo, proszę zobaczyć, jak to jest pokazane. Jesteś na to gotowy? Ucz się, staraj, pokaż.
Pokaż, że potrafisz założyć klub, że potrafisz dowodzić ludźmi, że potrafisz organizować życie społeczne. Ty nie krzycz tam, nie leć, nie mów jakieś tam demokracje bezpośrednie, jakieś inne pierdoły. Powstają metłacze takie, prawda? Nie sięgnie do gotowych rozwiązań, no to proszę zobaczyć, kiedy to było opracowane. No i jeszcze wiadomo, że w tym organizacji życia społecznego, czyli nadbudowa, czyli te proste nadanie imienia przez Nestora rodu, małżeństwo, nawet można wśród dębów, inne obrzędy, kalendarz, święta, imprezy, podane są wszystko w tej nowej Sławii. Więc na co czekać? Zamach stanu, stajesz na czele gromady, ale jak nawet nie zorganizowałeś klubu, no to jak chcesz zmiany życia w Polsce? W pielgrzymce do Owsiaka albo tam do, nie wiem, do jakiegoś Lichenia, czy co? No co ty chcesz? Powiedz tak, o co tobie tak się naprawdę rozchodzi? Czy ty wiesz? Czy wolisz tkwić w tej ciemnocie przez Natanka, Korwina, Kredyt, czy Tuska albo Kaczora? No zastanów się. No. Chyba cię, człowieku, jak pójdziesz za nimi, no to chyba znaczy, że cię całkiem pogięło.